Wczesnym rankiem 1940 rok, Paryż w sercu strefy wojennej, gdzie codzienność wojny splatała się z rutyną żołnierskiego życia. W jednym z wielu biur sztabowych, rozstawionych w kryjówkach, oficerowie mapowali trasę kolejnych posunięć, kontrolując raporty z frontu. Wszyscy czuli, że wojna wkrótce przybierze inną, bardziej osobistą postać. Morale żołnierzy było zmienne. Po długich dniach nieustannego czuwania, spoczywających wśród przemieszanych map i dokumentów, niechętne uśmiechy były oznaką cichego zmęczenia. Zaraz po południu dotarła wiadomość, która wywróciła rzeczywistość do góry nogami. Na jednym z punktów kontaktowych, z dala od głównych linii frontu, pojawiła się nieoczekiwana wiadomość o kolejnej misji dla grupy gołębi pocztowych. Były to ptaki, które od zawsze niosły tajemnice, przekazując informacje, gdy wszystkie inne środki zawiodły. Tym razem zadanie było niezwykłe, przeniesienie dokumentów, które miały decydować o losie wielu jednostek, a może nawet całego kampanii. Decyzja, która padła, zmieniała bieg wydarzeń. Wszyscy wiedzieli, że nie będzie łatwo. Wysokiej rangi oficer, lider tej misji, nie miał żadnych złudzeń. Wiedział, że gołębie pocztowe były ostatnią linią komunikacyjną, która mogła uchronić ich przed katastrofą. Poczucie odpowiedzialności rosło z każdą chwilą. Wprawdzie nie było czasu na przygotowania, ale decyzja musiała zostać podjęta. Pierwsze godziny po rozpoczęciu misji były nieprzewidywalne. Gołębie wzbijały się w niebo, ich loty były precyzyjnie zaplanowane, a jednocześnie pełne ryzyka. Wiatr, deszcz i ciemność zmieniały naturalny kurs misji. A to był tylko początek. Dla bohaterów tej opowieści, tej misji nie było odwrotu. Po kilku godzinach zaczęły napływać raporty, część gołębi nie wróciła, inne zdołały dostarczyć pierwsze informacje. Szef sztabu wojskowego czuł się osamotniony, ponieważ wszystko, co pozostało, to połączenia radiowe i nadzieja, że komunikacja nie zawiedzie. Wiatr silniał, a reszta jednostek szykowała się do ostatecznego ataku. Czas naglił. Próby zmiany trasy, a także liczne przeszkody na drodze, zaczęły sprawiać, że sytuacja stawała się coraz bardziej napięta. Większość gołębi została stracona w trakcie misji, ale niektóre zdołały przynieść niezbędne informacje. Było to na tyle cenne, by móc ocalić sytuację, ale koszt tej decyzji był wysoki. Wkrótce stało się jasne, że muszą zostać podjęte kolejne kroki. Przed nimi była przeszkoda nie do pokonania. Kolejna misja wymagała doskonałej koordynacji, a jednocześnie decyzyjności, która zaważy na dalszym przebiegu wojny. Jednak dla żołnierzy biorących udział w tej niecodziennej operacji, poświęcenie i determinacja były wszystkim, co mieli w zapasie. Nastał moment, kiedy gołębie zaczęły ponownie wzlatywać ku niebu.
W ich dłoniach, a właściwie skrzydłach, leżała przyszłość wojny. Każdy lot niósł ze sobą ryzyko, ale dla niektórych, tych w strefie wojennej, nadzieja na sukces była większa niż strach. Podczas tych niełatwych chwil, w ogniu deszczu i mgły, podjęto decyzję o zmianie taktyki, nie czekając na kolejne sygnały z wyższych dowództw. W ten sposób, w pełnym chaosie, rozpoczęła się droga, która miała zadecydować o przetrwaniu jednostek na froncie. Po długich godzinach nieustannego napięcia nastał moment, w którym nie było już odwrotu. Wysokie ryzyko, ale również kluczowa możliwość zakończenia misji sukcesem miały w rękach kilku bohaterów, którzy wiedzieli, że mogą dać tylko jedną odpowiedź na to pytanie. Wieczorem, po tej nagłej zmianie taktyki, prowizoryczny punkt łączności przeniósł się do ciemnej stodoły na skraju wioski. W środku pachniało mokrym drewnem i ziarnem, a skrzynki z gołębiami stały w cieniu pod brezentem. Na zewnątrz ciężarówki i wozy dławiły się na rozjechanej drodze, bo każdy chciał zdążyć przed nocą. W 1940 roku tempo natarcia potrafiło wyprzedzić mapy, a mapy wyprzedzały rozkazy. Właśnie dlatego cała ta operacja opierała się na jednym kruchym łączu, na ptasim locie, który miał przenieść decyzję szybciej niż koła i szybciej niż przewody. W sztabie polowym, kilka kilometrów dalej, radio milczało częściej z ostrożności niż z awarii. Wiele armii miało już świadomość, że przeciwnik potrafi namierzać dłuższe transmisje, a potem korygować ogień albo kierować naloty. Linie telefoniczne były przecinane przez artylerię, przez gąsienice, czasem przez zwykłe cofanie się w pośpiechu. Meldunki zaczęły więc powstawać tak, jakby miały przejść przez szczeliny w murze, krótko i bez nazw własnych. Nawet w najprostszej wiadomości ukrywano sens, bo przechwycenie informacji mogło zmienić kierunek całej kolumny. Pod wieczór dotarły informacje, że przeciwnik próbuje obejść pozycję, szukając dróg na tyłach i krótszych przepraw. Nie był to jeden pewny raport, lecz strzępy, od patroli, od cywilów, od oddziałów, które widziały kurz na horyzoncie. W takich chwilach decyzje rodziły się z niepełnego obrazu, a błąd oznaczał odcięcie całych kolumn. Dowództwo potrzebowało sygnału, który powie, gdzie zamknie się kleszcz i kiedy. W stodole, w świetle lampy, ktoś rozwinął cienki pasek papieru, a ktoś inny sprawdził małą kapsułkę do wiadomości. Mentorem tej improwizowanej sieci nie był jeden człowiek z legendy, lecz pamięć o dawnych lekcjach i prosta zasada redundancji. Nie ufać jednemu przewodowi, nie ufać jednemu radiu, zawsze mieć kanał zapasowy. Uzgodnione wcześniej znaki pozwalały upchnąć znaczenie w kilku słowach i ograniczały ryzyko przechwycenia. Zapis był oszczędny, kierunek ruchu, ostrzeżenie o zagrożonej przeprawie, prośba o przesunięcie kolumn. Ktoś powiedział cicho, wypuśćcie go teraz.
Skrzynka skrzypnęła, ptak zawahał się u progu, a potem zniknął w mokre powietrze. Krótko po północy przyszło uderzenie lotnictwa na węzły komunikacyjne. Samoloty schodziły nisko, szukając świateł i skupisk pojazdów, a eksplozje rozrywały drogę na odcinki, które trzeba było omijać po omacku. Z punktu łączności było widać jedynie łunę pożarów, a w powietrzu czuć kwaśny dym, który mieszał się z deszczem. Kolumny zatrzymywały się na odkrytych polach, bo każdy bał się wjechać w lej, którego nie widać. W takich warunkach radiotelegrafista patrzył na aparat jak na obietnicę i pułapkę jednocześnie. Nad ranem mgła położyła się na polach, ukryła kontury drzew, lecz nie ukryła problemów. Zmęczeni łącznicy przynieśli wiadomość, że część ptaków nie wróciła, a o losie wysłanych meldunków nie było pewności. Nie wiedziano, czy ptak padł od ognia, czy zgubił kurs w dymie, czy usiadł na obcej strzesze. Ta niepewność miała smak zimnego metalu, bo każda utrata oznaczała decyzje podejmowane w ciemno. Dlatego kolejne wiadomości dzielono, skracano i układano tak, by jedna porażka nie ujawniła całego obrazu sytuacji. Zanim słońce wzeszło na dobre, przygotowano drugi meldunek, oparty o te same umówione znaki. Tym razem miał ostrzec o zmianie ruchu przeciwnika, który prawdopodobnie szukał drogi równoległej do głównej szosy. Teren nie pomagał, bo boczne trakty znikały w błocie, a pola były rozjeżdżone przez koła i gąsienice. Każdy objazd kosztował paliwo, a paliwo było równie cenne jak amunicja, bo bez niego nie ma odwrotu. W takich warunkach nawet dobra decyzja mogła stać się zła, jeśli zabraknie czasu, by ją wykonać. W południe, gdy deszcz na chwilę zelżał, dotarł znak, że jedna z wiadomości została odebrana w stałym punkcie odbioru. Potwierdzenie było suche i krótkie, ale skutki rozlały się po mapach jak atrament. Trasa odwrotu została przesunięta, a kolumny skierowano na drogę, która jeszcze nie była przecięta. Część magazynów opróżniono wcześniej, niż planowano, a część zniszczono, by nie wpaść w ręce przeciwnika. To był wojenny zysk, kupione godziny, które w kampanii 1940 roku bywały jedyną formą zwycięstwa. W trzeciej dobie marszu, kiedy zmęczenie zaczęło mieszać się z otępieniem, punkt łączności musiał na chwilę zatrzymać się w pustym magazynie przy torach. W powietrzu unosił się zapach smaru i mokrego żelaza, a na bocznicy stały wagony, które ktoś porzucił w pośpiechu. Ktoś liczył skrzynki z ptakami tak samo uważnie, jak liczy się skrzynie z amunicją. Każdy przystanek był ryzykiem, bo przeciwnik atakował właśnie takie miejsca, gdzie ruch musiał zwolnić. A jednak bez takiego postoju ptaki nie miałyby siły, by nieść kolejne tajemnice. Krótko po południu zaczęły się kolejne próby, mniej widowiskowe, ale równie groźne. Drogi były zatkane, znaki zniszczone, a rozkazy docierały z opóźnieniem, bo nikt nie wiedział, gdzie dokładnie znajduje się sąsiednia kolumna. W jednej chwili trzeba było przerzucać kierunek ruchu, w następnej szukać wody dla rannych i dla ptaków. Gdy brakowało paliwa, ciężarówki zostawiano na poboczu, a ich ładunek rozdzielano na to, co jeszcze mogło jechać. W takich realiach komunikacja była nie tylko przekazywaniem informacji, ale też ratowaniem tempa.
Kiedy noc znów zapadła, na horyzoncie pojawiła się łuna, która nie była już tylko pożarem przy drodze. To mogły być miasta i magazyny bliżej wybrzeża, a także punkty zborne, do których spływały rozbite kolumny. W ciemności słychać było pracę silników i stuk kół, ale także ciszę ludzi, którzy nie mieli siły rozmawiać. Czasem tylko ktoś pytał szeptem, czy wiadomo już, gdzie jest następna przeprawa i czy droga jeszcze żyje. W takich pytaniach krył się sens tej opowieści, bo bez jednego kruchego łącza nikt nie potrafił odpowiedzieć odpowiedzialnie. Jednak przeciwnik nie pozostawał bierny, uczył się i adaptował. Pod wieczór pojawiły się kolejne próby obejścia, tym razem tam, gdzie ruch musiał zwalniać, przy mostach i w lasach prowadzących do przepraw. W jednym z takich miejsc kolumna natknęła się na ostrzał, krótki i chaotyczny, bez teatralności, tylko kurz i huk wśród drzew. Najważniejsza była informacja, czy to główne uderzenie, czy jedynie sonda, która ma zatrzymać ruch na tyle długo, by przeciwnik zamknął drogę dalej. Z punktu łączności liczył się jeszcze jeden fakt, że każdy postój przyciągał naloty, a każda zmiana kierunku kosztowała czas. W kolejnych godzinach przenoszono gołębie i sprzęt w przerwach między nalotami. Czasem ciężarówką, czasem na wozie, gdy paliwo było zbyt cenne, by je marnować na wszystko. Pojawiały się problemy banalne, które w wojnie stają się śmiertelne: brak czystej wody, brak ziarna, brak czasu na karmienie i odpoczynek. Ptaki, tak jak ludzie, słabły od stresu i długiej drogi, a słabszy ptak oznaczał większe ryzyko, że nie dojdzie do celu. To była logistyka w miniaturze, ale o skutkach strategicznych, bo cały system opierał się na skrzydłach. W pewnym momencie pojawiła się pogłoska, że przeciwnik zaczyna polować na łączność, przeszukuje zagrody i sprawdza budynki pod kątem gołębnika. Nie było pewności, na ile to prawda, ale wystarczyło, by wzmóc dyscyplinę. Meldunki zaczęto pisać jeszcze krócej, a część notatek niszczono natychmiast po użyciu. Ktoś schował tabelę znaków głębiej w torbie, a ktoś inny postanowił, że przy kolejnym postoju nie będzie żadnego światła w oknie. W tej fazie wojny tajemnice nie były luksusem, były amunicją, której nie wolno oddać. Przed świtem pojawił się moment, który stał się najwęższym gardłem tej historii. To była chwila, w której wszystko miało się rozstrzygnąć. Kolumna rannych i sprzętu zbliżała się do przeprawy, a most był przygotowany do zniszczenia, by spowolnić pościg. Problem polegał na tym, że bez pewnego sygnału nie można było ustalić chwili, kiedy most ma zostać wysadzony, ani tego, czy na drugim brzegu jest jeszcze wolna droga. Nad wodą unosiła się mgła, a wilgoć oblepiała ręce, kiedy saperzy dotykali ładunków i sprawdzali przewody. Kryzys zaczął się nie od jednej wielkiej salwy, lecz od narastającego nacisku, jakby ktoś ściskał sprężynę. Najpierw rozległ się ogień w oddali, potem pojedyncze strzały bliżej, a później rozpoznawalny dźwięk pojazdów, które szukały drogi przez zasłonę mgły.
Z punktu łączności patrzono na przeprawę jak na zegar bez wskazówek. Każda zwłoka oznaczała, że przeciwnik podejdzie do mostu, gdy własne oddziały będą na nim w połowie. Każdy pośpiech oznaczał, że ktoś zostanie, bo nie zdąży, a strata jednego odcinka drogi potrafiła pociągnąć za sobą stratę całego planu. Meldunek przygotowano w pośpiechu, ale nie w panice. Był krótki i oparty o umówione znaki, tak by po drugiej stronie dało się go odczytać natychmiast. Kapsułkę zamknięto pewnym ruchem, jakby dłonie chciały udawać, że to zwykła rutyna. Ptak został wypuszczony w najgorszym możliwym momencie, gdy dym i mgła mieszały się nad polami, a huk artylerii zamykał noc jak ciężka pokrywa. W stodole ktoś powiedział, głosem pozbawionym ozdób, jeśli to nie dojdzie, jesteśmy ślepi. Nikt nie odpowiedział, bo odpowiedź była w samym powietrzu. W tej fazie koszt stawał się namacalny. Ludzie nie spali od wielu godzin, a zmęczenie psuło prostą matematykę, ile czasu ma ostatnia ciężarówka, ile ma ostatni wóz, ile ma ostatni sanitariusz. Gdzieś na poboczu zostawiano sprzęt, którego nie dało się uratować, bo brakowało koni albo paliwa. Czasem brakowało mapy, bo została w pojeździe, który zjechał w rów podczas nalotu. Kiedy system łączności pęka, pęka też morale, bo każdy zaczyna podejrzewać, że został odcięty od reszty świata. Właśnie wtedy wracało znaczenie tego jednego kruchego łącza, które jeszcze mogło połączyć rozproszone decyzje w całość. Późnym rankiem dotarło potwierdzenie, że meldunek został odebrany i zrozumiany. Nie było świętowania, tylko szybki ruch, jakby ktoś przekręcił klucz w zamku. Osłona otrzymała sygnał do wycofania, a saperzy dostali znak, którego potrzebowali, by zgrać wysadzenie z przejazdem ostatnich wozów. Most zniknął w dymie w chwili, gdy był jeszcze potrzebny przeciwnikowi, ale już nie własnym. Na drugim brzegu kolumna dostała wskazanie, gdzie skręcić, by ominąć zagrożone skrzyżowanie, zanim pojawią się tam samoloty. W następnych godzinach droga prowadziła dalej na zachód, w stronę coraz ciaśniejszych korytarzy odwrotu. W miarę jak przestrzeń malała, rosła rola informacji o tym, które drogi są jeszcze otwarte, a które zamieniają się w pułapkę. Na niektórych odcinkach ruch stawał, bo na poboczu paliły się porzucone pojazdy, a dym zasłaniał znaki i zakręty. Gdzie indziej wozy grzęzły w miękkiej ziemi, a ludzie pchali je w ciszy, żeby nie zdradzać pozycji. To była wojna nerwów i czasu, a komunikacja była jej rdzeniem. Droga powrotna nie prowadziła do domu, lecz do nowej linii na mapie, którą trzeba było zbudować z resztek. Sieć gołębi przesuwała się dalej, coraz bardziej improwizowana, coraz bardziej zależna od ciszy i ukrycia. Widziano, jak oficjalne komunikaty próbują opowiedzieć chaos w kategoriach prostych zwycięstw i porażek, ale w terenie liczyło się utrzymanie procedur. Każdy, kto odpowiadał za łączność, uczył się, że wojna to walka o tempo, o to, by rozkaz dotarł, zanim sytuacja go unieważni. I znowu wracała ta sama prawda, że jedno kruche łącze potrafi uratować cały plan.
Ostatnia próba przyszła wtedy, gdy wydawało się, że najgorsze zostało za plecami. W trakcie kolejnego przesunięcia linii pojawiła się informacja o drodze na tyłach, którą przeciwnik mógł przeciąć szybciej, niż zakładano. Nie była to wiadomość pewna, ale była wystarczająco groźna, by nie można jej było zignorować. Znowu trzeba było zdecydować, czy ryzykować wysłanie ptaka, gdy w powietrzu wciąż krążyły samoloty i gdy każdy postój groził przeszukaniem. Znowu trzeba było ważyć posłuszeństwo wobec planu z koniecznością inicjatywy. Ten ostatni lot nie był spektakularny. Był krótki, pod osłoną chmur, z ptakiem wypuszczonym bez zbędnego gestu, tak by nikt z zewnątrz nie zauważył ruchu. A jednak właśnie w takich lotach kryła się różnica między systemem, który się rozpada, a systemem, który jeszcze oddycha. Kilka godzin później decyzje na mapach znów przesunęły strzałki, a kolumny uniknęły drogi, która mogła stać się pułapką. Przeciwnik napotkał opóźnienie, a opóźnienie oznaczało czas dla kolejnej przeprawy, dla kolejnych rannych, dla kolejnej nocy, którą dało się przetrwać. Na koniec pozostała lekcja tej historii nie jest opowieścią o triumfalnym powrocie. Lekcją jest świadomość, że odporność w komunikacji bywa ważniejsza niż elegancja techniki. Gołębie pocztowe były narzędziem skromnym, ale odporne na przecięty kabel, na zgaszony generator i na zagłuszony eter. Niosły tajemnice nie dlatego, że były romantyczne, lecz dlatego, że były użyteczne, gdy przeciwnik kontrolował drogi i nasłuchiwał radiowych impulsów. W 1940 roku, gdy przewaga szybkości rozrywała plany, takie skrzydła potrafiły podtrzymać resztki porządku. Po ustabilizowaniu się nowej linii, choćby na krótko, przyszła chwila na liczenie strat w sposób, którego nie widać na mapach. Spisywano nie tylko porzucone pojazdy, lecz także ptaki, które nie wróciły i meldunki, które zaginęły w drodze. Jeśli jakiś gołąb nie pojawiał się przez dłuższy czas, zmieniano umówione znaki, bo każdy brak mógł oznaczać przechwycenie. Dla ludzi w tej sieci była to praca bez emocji na zewnątrz, ale z ciężarem w środku, bo każde nazwisko w raporcie miało swój ciężar, a każdy brak wracał w myślach w najgorszej chwili. W takich dniach morale bywało budowane z drobiazgów. Powrót ptaka do skrzynki był krótką ulgą, jak sygnał, że system jeszcze działa, że świat nie rozpadł się całkiem. W ciszy słuchano trzepotu skrzydeł tak samo uważnie, jak kiedy indziej słucha się odległej artylerii. Nie trzeba było patosu, by zrozumieć sens tej pracy, bo łączność była warunkiem odpowiedzialności, a odpowiedzialność była jedynym, co pozwalało podejmować decyzje pod presją. Pozostaje też pamięć o tych, którzy utrzymywali tę sieć. Nie byli w centrum oficjalnych opowieści, a ich praca pozostawała niewidoczna, dopóki nie zabrakło łączności. To oni wybierali chwilę wyptaka, dbali o wodę i ziarno, pilnowali, by meldunek był krótki, ale czytelny. Często nie mieli pewności, czy ich wysiłek ma sens, bo sukces wyglądał jak cisza, jak brak tragedii, jak uniknięte okrążenie. A jednak ich decyzje mogły przesunąć granice między chaosem a ruchem, który ma kierunek. I dlatego, gdy myśli się o roku 1940, warto pamiętać o tym cichym wymiarze walki.
Tajemnice nie zawsze płynęły drutem ani leciały w eterze, czasem były zapisane na cienkim papierze i schowane w małej kapsułce. Były niesione przez ptaka, który leciał nad dymem i deszczem, nie wiedząc, że jego lot jest częścią większej mapy. To nie jest opowieść o cudzie, lecz o odpowiedzialności, o planowaniu pod presją i o budowaniu zapasowych dróg, zanim będzie za późno. W świecie, w którym przeciwnik zmienia tempo szybciej niż powstają rozkazy, pamięć o takich mechanizmach uczy pokory i uczy, że odporność systemu bywa równie ważna jak siła na pierwszej linii.